Yy, słabo to widzę u ciebie. W punktacji wygrywam i nie masz już ludków, aby obsadzać nowe rzeczy. No gdzie z tym? Tak nie można! Przestań! Przestań natychmiast! Przestań! Przestań, mówię! Ale już! Przestań! Aaaa! Witajcie, nazywam się Tomek Drabik, znany także jako Quazario, a to jest recenzja gry Mario plus Rabbids Kingdom Battle, wydanej jedynie na konsolę Nintendo Switch. Łączenie nintendowego Mario i Ubisoftowo-Raymanowych kórlików jest trochę jak cyrkowe łączenie kobiety z brodą. Osobliwe, dziwaczne, ale przyciąga uwagę. Internet w pierwszej chwili zareagował na ten pomysł z niepokojem, ale już kiedy zagrałem w to na E trzy, wiedziałem, że coś tu jest na rzeczy. I w zasadzie wszystko tutaj było niespodzianką. Fakt, że Nintendo pozwoliło Ubi zrobić grę z wąsatym hydraulikiem w roli głównego bohatera. Fakt, że zgodzili się wsadzić postacią z Grzybowego Królestwa spluwy do rąk i kaczki, które robią za granaty. Fakt, że połączyli to z kurlikami. Fakt, że rzecz okazała się izometryczną grą taktyczną całkiem podobną do tytułów z serii X COM. Ale najdziwaczniejsze jest to, że wyszła z tego naprawdę bardzo dobra gra, lepsza nawet niż się spodziewałem po zagraniu w demo na pokazach w Los Angeles, bo większa i bardziej złożona. Może nie ogromna, może nie ma tej głębi w statystykach i zarządzającej wszystkim matematyce co X COMy, Ale wrzuca do worka akurat tyle elementów, aby podejmować podczas rozgrywki taktyczne decyzje, mając w głowie wszystkie liczące się czynniki. Ale zacznijmy od początku. Oto kórliki, czyli jak nazywa je francuski oryginał, Lapins Crétins, króliki idioci. Wybaczcie, jeśli źle to wymówiłem, mój francuski nie istnieje. Nasi uszaci bohaterowie podróżują maszyną czasu, która wygląda jak połączenie pralki i samochodu z Powrotu do przyszłości. Zasadniczo to takie coś jak TARDIS z Doktora Who, ale że należy do idiotokrólików, to można by chyba uznać to za takie upośledzone TARDIS, czyli Retardis. Dobra, ten żart jest już tak hermetyczny, że można by nim bezpiecznie podróżować w przestrzeni kosmicznej. Kórliki napotykają urządzenie, które potrafi połączyć ze sobą dwa obiekty w jeden. Kwiatek i żarówki dają kwiatek ze świecącymi kwiatostanami. Czapka Mario i kórlik daje Mario Kurlika. Dwa Wiiloty i tablet dają Nintendo Switch. I tak dalej. Sytuacja wymyka się spod kontroli, kórliki łączą wszystko jak popadnie, przenoszą się do Grzybowego Królestwa, a tam zespalają ze sobą takie rzeczy, iż w efekcie cała kraina zostaje zawalona dziwacznymi hybrydami agresywnych kurlików. I tak oto Mario wraz z ferajną, sztuczną inteligencją i kilkoma kurlikami znowu muszą uratować świat. Fabuły jest tu tyle, co mniej więcej w każdej grze o Marianie, a więc nie za wiele, ale opowiedziana jest bardzo sympatycznie i okraszona miłym, nieagresywnym humorem. Początkowo bałem się, że bardzo wyraziste, hiperaktywne postacie kurlików będą usuwać bohaterów Nintendo w cień, ale tak się nie stało. Kurliki są zabawniejsze, ale to Mario, Luigi, Peach oraz Yoshi są głównymi aktorami tej komedii. Ale kluczowa jest rozgrywka, którą podzielono na dwa segmenty. Z jednej strony mamy eksplorację świata. Tu przemierzamy mapę między bitwami, szukamy znajdziek, rozwiązujemy nie zawsze proste zagadki logiczne, a po odblokowaniu umiejętności w stylu kruszenia popękanych bloków możemy wrócić do wcześniej odwiedzanych miejsc, aby wejść tam, gdzie uprzednio nie mogliśmy. Ale głównym daniem gry są turowe bitwy i na udziale w tych zbrojnych starciach spędzimy tu najwięcej czasu. Walka ma dość proste zasady. Każda postać może się w turze poruszyć o określoną liczbę pól, użyć jednego ataku i jednej zdolności specjalnej. Zakres ruchu można poszerzać, odbijając się od postaci ze swojej drużyny i dzięki temu nie tylko przemieszczamy się dalej, ale i możemy wskoczyć na wyższą półkę albo przeskoczyć przepaść. Zdolności specjalne mogą dawać ochronę przed różnego rodzaju obrażeniami, zwiększać siłę ataku okolicznych sprzymierzeńców, leczyć albo wprowadzać bohatera w stan czujności, który sprawia, że ten automatycznie atakuje wrogów, których zobaczy w ruchu. Same spluwy też są bardzo zróżnicowane. Mamy zwykłe blastery, Luigi posiada snajperkę z ogromnym zasięgiem, strzelby trafiają tylko bliskie cele, ale mogą uszkodzić kilka, bo działają obszarowo i tak dalej. Każdy z bohaterów ma z góry ustalone uzbrojenie oraz zdolności.
Oczywiście kupujemy tu coraz lepszy towar, ale wszystkie pukawki, na przykład Peach, to zawsze strzelby. Księżniczka nigdy nie używa snajperek i innych splów, ale nawet te strzelby mogą się różnić ilością zadawanych obrażeń oraz efektem dodatkowym. Jedne będą zamrażać, inne odrzucać, a jeszcze kolejne unieruchomią wroga miodem, odbierając mu naturę zdolność przemieszczania się. Umiejętności też można odblokowywać i ulepszać, bo każdy z bohaterów ma swoje drzewko rozwoju. Tak, tu jest naprawdę sporo elementów i dynamiki w rozwoju postaci. Jednocześnie podstawy walki są proste. Jeśli bohater ma kogoś w zasięgu i nic nie blokuje linii strzału, to mamy sto procent szansy trafienia. Wróg przyczajony za niskim murkiem oberwie z pewnością pięćdziesiąt procent, a schowany za wysoką osłoną na pewno nie oberwie, ale po paru trafieniach większość ścian się rozpadnie. Decyzję gracz podejmuje na podstawie bardzo czytelnych danych. Ale mimo wszystko to nie do końca jest taki x-com z Mario, bo w X-comie większość potyczek jest generowana losowo, a tutaj każde starcie jest z góry zaprojektowane przez twórców i przez to Kingdom Battle bardziej przypomina grę logiczną. Mechanika turowej walki nie ma wiele wspólnego z realizmem i wiele zasad przeczy zdrowemu rozsądkowi, ale to nie ma znaczenia. Wyobraźcie sobie, że stajecie naprzeciwko kilku wrogów. Jeśli każda z postaci strzeli do jakiegoś wroga, to nikt w pierwszej turze nie zginie, bo żadna ze splów nie zadaje dostatecznych obrażeń. Ale co jeśli przyciągniemy do siebie wrogów specjalną umiejętnością, a potem zaoramy ich grupowo strzałem ze strzelby albo działającego obszarowo młota? Podetniemy w biegu paru typów i jeszcze zaczaimy się z uruchomionym skillem, który pozwoli ostrzelać pozostałych przy życiu, jak tylko poruszą się w swojej turze. A jeśli zadziała właściwość spluwy wyrzucająca wrogów w powietrze, to nasi czujni żołnierze zaczną rozładowywać magazynki w lecących oponentów jeszcze przed końcem tury gracza. I zobaczcie, jak to epicko wygląda. Na tym opiera się całe Kingdom Battle, na takim łączeniu umiejętności, aby maksymalizować zadawane wrogowi obrażenia. Luigi potrafi się odbić od głów nie jednego, a dwóch współtowarzyszy w jednej turze? Czemu by zatem nie zbudować mostu głów, aby szybciej wysłać wąsatego snajpera na uprzywilejowaną pozycję? Gra oferuje też całe stado różnie zachowujących się przeciwników. Na przykład jeden typ kórlika z menhirem, model Obelix dwa tysiące, jest szarżującym berserkerem, który może się ruszać nawet w turze gracza, jeśli tylko ktoś do niego strzeli. Ot, wypalisz w typa, a ten od razu po otrzymaniu obrażeń tupta w twoją stronę, aby wygnieść cię w glebę twoją przyszłą płytą nagrobną. Co trzeba zrobić? Ot, chociażby ustawić bohaterów z dwóch stron i strzelać naprzemiennie, aby berserker biegał w jedną i w drugą niczym koneser piwa szukający na imprezie masowej wolnego tojtoja. Nasza drużyna składa się zawsze z trzech postaci i z czasem odblokowujemy większy wachlarz bohaterów, z których możemy tę drużynę złożyć. Każdy z bohaterów ma całkiem inne zdolności, więc sensowne jest dobieranie ich do konkretnego ukształtowania terenu i typu przeciwników. I muszę przyznać, że te wszystkie elementy wspaniale ze sobą współgrają, a kiedy uda nam się z maksymalną efektywnością połączyć ze sobą specjalne zdolności walczących i zmiażdżyć wroga zanim ten zdąży się ruszyć, satysfakcja jest naprawdę spora. Po graniu w demo trochę obawiałem się chaosu i tego, że postacie będą czasem przeskakiwać na drugi koniec mapy w jedną turę, uniemożliwiając taktyczne granie, ale to nie jest problem. To nie jest gra, w której zajmujemy i bronimy jakąś pozycję. To tytuł, w którym nierzadko skaczemy po całym polu bitwy, starając się nie tyle gdzieś przykampić, co momentalnie otoczyć wroga i zmiażdżyć go kombinacją skillów, nie wystawiając się samemu na łatwy strzał. W misjach jest sporo różnorodności, bo czasem musimy pokonać wrogów, innym razem umknąć niekończącej się powodzi przeciwników i przedrzeć dowolną postacią do strefy wyjścia, a jeszcze przy kolejnym zadaniu eskortujemy na drugi koniec mapy bezbronnego bohatera niezależnego. Z czasem pojawiają się też różne przeszkadzajki, na przykład duszki teleportujące walczących w inne miejsca na polu walki. Kampania podzielona jest na cztery różne światy, każdy z pomniejszym minibossem w połowie i zakończony fajnie zaprojektowanym dużym bossem, do którego zachowań trzeba się dostosować, aby wygrać. Oczywiście jak to w grach Mario bywa, ostatni świat to piekło, a końcowy przeciwnik jest w zasadzie szatanem na sterydach. Wykończył mnie ładnych kilka razy, zanim go pokonałem. Samo przejście fabuły zajmuje ponad dwadzieścia godzin, ale gra ma też jeszcze masę poukrywanych znajdziek, wyzwań dodatkowych oraz tryb dla dwóch graczy, w którym przechodzi się serię specjalnie pod to zaprojektowanych bitew dwiema dwuosobowymi drużynami w trybie lokalnej kooperacji na dwóch joyconach używanych w roli dwóch oddzielnych padów. I prawdę mówiąc, patrzę na ten tytuł i próbuję znaleźć w nim jakieś wady. Nie jest to łatwe. Eksploracja bywa nudnawa i niektóre łamigłówki z przełącznikami i przesuwaniem klocków bardziej męczące niż wymagające, ale to dotyczy tylko małego ułamka gry, bo główne danie to bitwy. Pewnym problemem jest to, że zbyt długo zabawa jest trochę za łatwa i brak wyzwania może nudzić, ale za połową rzecz zaczyna naprawdę zmuszać do kombinowania. Gra potrafi zgubić trochę klatek przy zbliżeniach wybuchów i nie byłaby to prawdziwa produkcja Ubisoftu, gdybym nie znalazł jakiegoś buga, ale tu tylko raz zaciąłem się postaciami w jakiejś lokacji i musiałem przenieść do startowego zamku na moment, aby wydostać się z potrzasku. I oto całe Mario plus Rabbids Kingdom Battle. Tytuł niespodziewany, osobliwy, ale też i nadspodziewanie dobry. Jasne, to po prostu taktyczno-logiczna zabawka z Marianem i kórlikami, ale tak satysfakcjonująca i dobrze zaprojektowana, iż naprawdę świetnie się bawiłem przez te ponad dwadzieścia godzin kopania króliczych tyłków i rozgryzania kolejnych, coraz trudniejszych sytuacji bitewnych. Cóż, udanego ratowania Grzybowego Królestwa przed króliczą hałastrą. Game on! A! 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 A!